Najemcy bełchatowskich mieszkań komunalnych będą mogli je wykupić ze sporym rabatem. W zależności od osiedla upusty sięgają od 65 do nawet 75%.
Najważniejsze jest to, że ci, którzy nie zdążyli z poprzednią uchwałą, w poprzedniej uchwale zmieścić się z terminem z różnych względów, czy to finansowych, czy jakichś prawnych, dzisiaj serdecznie do tego zapraszamy.
Bełchatowianie zainteresowani wykupem mieszkania z bonifikatą powinni złożyć odpowiedni wniosek w Urzędzie Miasta do końca stycznia przyszłego roku. Jakie mieszkania najlepiej się sprzedają, na co zwracają uwagę klienci podczas oględzin lokalu oraz jak nowocześnie i z gustem urządzić swoje M. Odpowiedzi na te i inne pytania będzie można uzyskać na pierwszym bełchatowskim targu nieruchomości.
Będzie to niespotykana okazja do porozmawiania z ludźmi z branży właśnie zarówno budowlanej, jak i deweloperskiej, pośrednictwo nieruchomości, kredyty hipoteczne. Wszystkie te branże będziemy chcieli skupić w jednym miejscu, w Miejskim Centrum Kultury.
Do udziału w targu zapraszamy przedsiębiorców z branży związanych z nieruchomościami, budownictwem czy aranżacją wnętrz. Formularz dostępny jest na bełchatów.pl. Zgłoszenia przyjmujemy do 10 sierpnia. Targ odbędzie się natomiast na początku października. Za kilka miesięcy Bełchatowskie Muzeum Regionalne odzyska dawny blask. Remont placówki, który obejmuje m.in. renowację dachu, schodów zewnętrznych oraz elewacji, jest już mocno zaawansowany.
Tym bardziej, że jeszcze uda się zrealizować coś, co niewątpliwie uatrakcyjni samo otoczenie muzeum, bo w parku Hellwigów od strony fasady zachodniej, tam gdzie kiedyś istniała fontanna, będzie się znajdowała rzeźba Stefana i Anieli Hellwigów.
Zgodnie z umową remont Bełchatowskiego Muzeum powinien zakończyć się w tym roku. Na jego realizację miasto pozyskało środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego. Przedszkolaki z szóstki mogą śmiało powiedzieć: dbam o wodę, jestem małym ekologiem. Taką nazwę ma bowiem projekt, w ramach którego w placówce powstał ogródek dydaktyczny z ekologicznym źródełkiem. Na jego realizację placówka pozyskała grant w wysokości 10 tysięcy złotych.
Cieszy niezmiernie fakt pozyskania tych środków, no i celu, na który te środki zostaną spożytkowane.
W ramach projektu w przedszkolu powstało źródełko z częścią skalną, miejsce do prowadzenia zajęć, zbiornik na deszczówkę i poidełka dla ptaków. Całości dopełniają tablice informacyjne oraz ławki.
Nauczyciele będą uczyli dzieci postaw proekologicznych. Dzieci mogą wykorzystywać wodę deszczową, która jest właśnie gromadzona w zbiorniku wodnym i następnie będą mogły podlewać również rośliny, które rosną w tym ogródku.
Trzeba robić wszystko, aby dbać o to, żeby tej wody było jak najwięcej, żeby była czysta.
Projekt Dbam o wodę, jestem małym ekologiem został zrealizowany dzięki środkom z Funduszu Naturalnej Energii.
Maturzyści z Mickiewicza, podobnie jak ich koleżanki i koledzy w całym kraju, poznali wyniki egzaminu dojrzałości. Pomyślny wynik uzyskało blisko 70% młodzieży, o około 20% więcej niż w roku ubiegłym.
Naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni z wyników, które otrzymali tutaj nasi uczniowie. Serdecznie gratulujemy. No i niech ten egzamin dojrzałości jednak będzie takim wspaniałym wejściem w tę nową przyszłość.
Maturzyści odebrali także świadectwa maturalne, które są dla nich przepustką na studia.
Uśmiech promienny na twarzy to znaczy, że
Że zdane.
Jak zobaczyłam wyniki, no to łzy szczęścia od razu. No jestem przeszczęśliwa, udało się.
Jakie plany macie w związku z tym, że już trzymacie świadectwo maturalne w swoich dłoniach?
No na pewno złożyć jakąś rekrutację na studia i się dostać oczywiście.
Mam w planach studia zaoczne. Na ten moment rozbieżne między Katowicami a Gdańskiem, ale myślę, że dzisiaj kierunek bezpieczeństwo wewnętrzne, specjalizacja psychokryminalistyka.
Myślałam, że będzie gorzej, to jest dobrze, więc teraz tylko studia i oby wszystko się potoczyło tak, jak dalej sobie wymarzyłam i do przodu. <laughs>
Wszystkim, którzy zdali maturę, gratulujemy. Lato w mieście nie musi być nudne. Specjalnie dla dzieci, które spędzają wakacje w Bełchatowie, wspólnie z Muzeum Regionalnym, Biblioteką i Miejskim Centrum Kultury przygotowaliśmy wiele różnorodnych zajęć i warsztatów.
Malowanie na folii. O co w tym wszystkim chodzi i co malujecie? Opowiedzcie nam.
Zachód słońca z morzem i lasem. No bo to się najbardziej jakby kojarzy z wakacjami. No bo odpoczywamy przy morzu, tak las jest i przyroda nas otacza wszędzie.
Warsztaty plastyczne, muzyczne, taneczne i kryminalistyczne, do tego gry, zabawy oraz seanse filmowe. Pełną ofertę letnich zajęć znaleźć można na bełchatów.pl. To kolejna propozycja atrakcyjnego spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu. Przez dwa letnie miesiące osiedlowe lato w mieście zagości w różnych rejonach Bełchatowa. Minionej niedzieli bawiliśmy się na Binkowie.
Podoba mi się właśnie topancie i lemoniada i właśnie wszystko na tym pikniku. Korzystam z tych kulek spłaszczonych, że trzeba na przykład prawą rękę na żółtym, lewą nogę na jakimś tam kolorze.
W najbliższą niedzielę widzimy się w parku imienia Józefa Markiewicza w Grocholicach. Początek o godzinie 16.